Dzień dobry moi drodzy, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita. Dzisiejszy filmik poświęcam mojej 60. Dawno nic z niej właśnie nie było, a kilka nowych spraw się zadziało, więc warto o nich wspomnieć. Pierwszą taką sprawą jest wymiana oświetlenia, dokładnie wymiana świetlówki. Od długiego czasu była u mnie świetlówka firmy Juwel barwy white, która spisywała się świetnie, ale przypomniałem sobie, że mam jeszcze w zanadrzu świetlówkę o takiej samej mocy, mocy 15 W firmy Grolux. To jest taka świetlówka typu Plant. Jak widać, na nią się zdecydowałem, ponieważ wspomagam się jeszcze taką tubą LED o barwie białej, która myślę teraz z tą świetlówką Plant będzie się ładnie komponować. Jeżeli chodzi o światło, jakie świetlówka daje, to jest to światło wpadające w taką czerwień, troszkę cieplejsze niż te, które dawała świetlówka Juwela o barwie white. Wygląda całkiem, całkiem ładnie, no i zobaczę, jak w dłuższej perspektywie będzie się ta nowa świetlówka spisywać i jak będzie się uzupełniać z moją tubą LEDową barwy white z Huppeta. Na razie wygląda to wszystko bardzo ładnie. Rybki są świetnie wybarwione. No i całe akwarium przyjemnie się ogląda. Jeżeli zaś idzie o resztę kwestii w moim zbiorniku, co się zmieniło, ano zmieniło się dość sporo, ponieważ przyciąłem Ludwigię. Zostawiłem takie 4 porządne, czubkowe sadzonki. Ludwigia jest znacznie, znacznie przycięta, no i myślę, że sobie te 4 sadzonki będą tutaj ładnie rosnąć. Odświeżyłem troszkę mikrozorię, chociaż tak jeszcze nie do końca, ale już ich nie będę ruszać. Jeżeli chodzi o roślinki w zbiorniku, wszystko ma się jak najbardziej dobrze. Roślinki rosną, szczególnie widać to na anubiasach, które co jakiś czas wypuszczają nowe listki. No i mają się całkiem, całkiem nieźle. Kondycja roślin może nie jest tak w 100% idealna, ale wyglądają one bardzo, bardzo naturalnie. Jakieś tutaj listki brzydkie też się znajdą. Ja ich z reguły nie usuwam. Gdy jest ich za dużo, albo gdy bardzo, bardzo szpecą, no to wtedy z baniaka je wyciągam. Cóż jeszcze? Co jakiś czas oczywiście muszę usuwać rzęsę, która zarasta bardzo taflę zbiornika.
A tak to żadnych problemów z roślinami nie mam. Wszystko sobie rośnie swoim tempem, bez żadnego nawozu, bez żadnego wspomagania. Ryby są tutaj dostarczycielami nawozu, no i to wystarcza w zupełności. Cóż jeszcze? No, całość tutaj filtruję filtr Aquael Turbo 500, który jak widzicie fajnie miesza wodą. Nie mam deszczownicy, mam łopatkę kierunkową, która tutaj sobie kręci wodą na tafli. Lekkie bąblowanie mam włączone, no i jest wszystko świetnie. Filtr znakomicie sobie radzi. Ma taką grubszą gąbkę założoną, ceramika plus jakaś włóknina, no i to w zupełności wystarcza. Woda jest krystaliczna. Co jakiś czas ten filtr muszę czyścić, no ale to przecież nic takiego. Rybki w komplecie. Tutaj statko bystrzyków Amandy wypasionych. Na dnie buszują kiryski. Gdzieś tam się pochowały dwie młode lorikarie, czy takie młode, po prostu dwie lorikarie, które już są u mnie półtora roku. No i oczywiście ozdoby tego baniaka, no, które są gdzieś tutaj w gąszczu. Harem pielęgnic kakadu. Piękny samiec, jaki przed chwilą tutaj Wam przepłynął przed obiektywem, gdzieś się schował, no ale mieliście okazję zobaczyć, jak on wygląda w pełnej krasie. Cały zbiornik to zbiornik, jak już to wcześniej wspominałem, praktycznie bezobsługowy. Raz na 10 dni, czasem 14, podmianka 5 litrów wody. Teraz staram się podmieniać na wodę RO z mineralizatorem. Jak podmianki robię rzadziej, no to właśnie sobie nie żałuję, no i kupuję baniaki 5-litrowe wody demineralizowanej, no i sobie ją tutaj odpowiednio doprawiam mineralizatorem i taką piąteczkę co 10-14 dni tutaj wpompuję. Szyb praktycznie czyścić nie muszę, no bo nalotu na nich nie ma, glonów też nie mam, więc co jakiś czas wyczyszczę filtr, no i to wszystko, jeżeli chodzi o obsługę. No może jeszcze z takich technicznych czynności, które sam sobie narzuciłem, komponując tak, a nie inaczej akwarium. Z tyłu mam, jeżeli chodzi o podłoże aktywne, Master Soil, z przodu jest taki drobny piasek, no i ta plaża czasem miesza się z tym podłożem aktywnym. Mi to tak za bardzo nie przeszkadza, ale jak tych kulek czarnych jest za dużo na tym piaseczku, no to takim drobnym sitkiem sobie to przesiewam, no i doprowadzam do stanu takiego mniej więcej jak tutaj.
No i to są wszystkie czynności pielęgnacyjne, jakie ten zbiornik ode mnie otrzymuje, a tak to on rządzi się własnymi prawami, no i sobie żyje własnym życiem. Krewetki tutaj są, krewetki Neocaridina, jakieś yellow, żółte krewetki, jakoś odmiana yellow, nie wiem, nie przywiązuję do tego wagi. Są te krewetki, mnożą się całkiem, całkiem przyzwoicie, a to ich rozmnażanie może zaskakiwać, ponieważ tutaj ta bestia o wielkim pysku wszystko potrafi wszamać i krewetki również, nawet z większymi nie ma problemu, a tutaj ten gąszcz jednak daje niezłe schronienie dla młodych krewetek, które co jakiś czas widuje tutaj, no i one się pojawiają, co mnie bardzo cieszy. Tutaj mamy samiczkę pielęgniczki kakadu, jedna z dwóch. Jakiś otosek też się pojawi. No tutaj taki miszmasz, jeżeli chodzi o ryby, ale to są rybki z Ameryki Południowej. Tutaj mamy te krewetki, o których mówiłem. Tutaj jedna większa, tutaj jakaś mniejsza. No i te krewetki całkiem, całkiem dobrze się mają, mimo tych bestii o wielkich pyskach, które tutaj pływają. Zbliżenie na bystrzyki Amandy, które w tym świetle czerwonawym są, <coughs> przepraszam, są przepięknie wybarwione. Ten ich pomarańcz tutaj bardzo, bardzo ładnie aż bije po oczach. Może tutaj jeszcze jakiś, o, kolejny mieszkaniec, proszę bardzo. Jeden z moich kirysków, kirysków spiżowych, pięknie zapozował. Tutaj jeszcze złapiemy szybko tę piękną damę. No i niech sobie płynie. Cóż tutaj jeszcze byłoby z żyjątek? A z żyjątek byłoby tutaj jeszcze, o, takie cudo. To, moi drodzy, nie jest pielęgniczka kakadu. To jest samica pielęgniczki boreli. Ma u mnie dożywocie. Miałem kiedyś parkę w mniejszym akwarium pielęgnic boreli. Samiec wyskoczył, została samiczka, która nijak nie da się złapać. To jedna kwestia. Druga kwestia to taka, że nikt jej po prostu nie chce, bo pielęgniczki, żółte pielęgniczki boreli nie są za bardzo popularne tutaj w mojej miejscowości i w okolicy, gdzie mieszkam. No i co mam z tą rybką zrobić? No tak sobie żyję. O, tutaj kolejny kirysek. Kirysek sterby. Też bardzo ładny. I tak ta moja, moi drodzy, mieszanina ryb z Ameryki Południowej sobie w tym gąszczu żyje. I myślę, że ma się całkiem dobrze, jak i cały zbiornik. Kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Miłego dnia. No i o 16:00 dobrze kibicujemy, żeby te nasze orły pokazały Francji, gdzie raki zimują. Trzymajcie się.